Witajcie kochani. Zapraszam na kolejny cykl, odcinek numer dwa z serii Kobiety inspirują Kobiety. Cieszyńska Aleksandra, a moim gościem jest...
Szulc Joanna, dzień dobry.
Bardzo się cieszę, Joanna, że miałam okazję się z Tobą spotkać. Zdradźmy, zdradzimy tylko tyle, że już wcześniej, e, ile lat temu? Trzy lata temu?
No, teraz cztery.
Cztery? Tak, poznałyśmy się na studiach podyplomowych Marketing i Public Relations w internecie.
Tak.
I tak to się rozpoczęła nasza przygoda. E, I pewnego razu usłyszałam, że Joanna została prezesem naszego klubu e, sportowego Kartuzja.
E, tak, od zeszłego roku, od sierpnia zeszłego roku pełnię funkcję prezesa zarządu G K S Kartuzja tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy, e, sekcja piłki nożnej. E, także bardzo się cieszę, no już prawie rok czasu za mną. E, jeszcze trochę. Kartuzja osiąga dobre wyniki. E, mamy w klubie ponad, e, osiemdziesiąt, e, dzieci juniorskich drużyn, e, dwie drużyny seniorskie w piątej lidze oraz, e, w trzeciej. E, także naprawdę całkiem niezły, prężnie działamy, tak?
Prężnie. A powiedz mi teraz tak prywatnie, e, skąd przygoda z piłką nożną?
Oj, zaczęło się bardzo, bardzo dawno temu. Mój obecnie piętnastoletni syn zaczął grać w piłkę, jak miał cztery latka. No i chyba od tego czasu gdzieś ta moja pasja i moje zainteresowanie w ogóle piłką nożną, co nie zawsze kobiety to interesuje, ym, od tego się chyba zaczęło, tak? Jeździliśmy na turnieje, jeździliśmy na treningi kilka razy w tygodniu, ym, przemierzyliśmy całą Polskę. E, no i gdzieś ta miłość do tej piłki nożnej, y, została we mnie, no i jest do dzisiaj.
Została. <laughs>
E, i, i mam nadzieję, że już nigdy nie zginie.
Ło, tak, piłka łączy, tak? Łączy ludzi.
Łączy nas piłka.
<laughs> Ja naszych się łączy nas piłka. Natomiast syn przestał grać, czy jeszcze gra?
Tak, mój syn, y, zakończył karierę piłkarską.
Mama rozkwitła w karierze sportu?
Y, tak, ale wiecie co, to chyba bardzo fajnie, bo gdzieś tam to on zasadził we mnie to ziarenko tej miłości, więc, y, dzięki niemu w sumie chyba jestem tu, gdzie jestem.
A,
E, natomiast syn ko-, kocha teraz siatkówkę, koszykówkę.
a, czyli też jakby uprawia ten sport, tylko tak.
Mm, został, został w sportach drużynowych. Piłkę nożną zostawił mamie.
Aha, super. Wiesz co, ja mam takie pytanie do Ciebie jeszcze. Jak, czy w ogóle widzisz jakieś bariery, czy odczułaś w ogóle jakąś różnicę, wchodząc jakby w cudzysłowie do męskiego świata? No bo często piłka nożna kojarzona jest najczęściej, <laughs> tak może powiedzmy najczęściej, chociaż, chociaż te kluby sportowe kobiece są.
Tylko z mężczyznami, tak.
A jak Ty? Czy, czy poczułaś jakąś różnicę? Jak zostałaś odebrana? No, jakie masz doświadczenia z tym?
To znaczy panowie rzeczywiście w pierwszym momencie, y, dziwnie na mnie patrzyli, nie mieli troszeczkę zaufania i cały czas było tak, tak, bo ty się jeszcze nie znasz, a bo ty nie wiesz.
E, natomiast no, y, starałam się, że tak powiem, pokazać wszystkie moje umiejętności, e, moją wiedzę na ten temat i to, że, y, staram się wszystkiego uczyć bardzo szybko. Bardzo lubię się uczyć, e, więc, więc no, nie poddałam się i mam nadzieję, że
Jesteś taka przedsiębiorcza, silna kobieta, więc myślę, że, że e, łatwo się odnajdziesz. Ale jest rzeczywiście coś takiego, że jeżeli wchodzi kobieta do takiego typowo męskiego, w cudzysłowie, świata, no to jednak są te, musi więcej pokazać, musi się bardziej starać, musimy bardziej udowadniać coś.
tak, na, na pewno.
I, i to, no i ja też to tak doświadczyłam.
Tak, od, od razu z góry kobieta jest jakby mniej postrzegana jako fachowiec, tak? No bo przecież kobiety nie wiedzą, co to jest spalony, e, kobiety nie wiedzą, kiedy jest rożny czy faul, tak? E, ilu zawodników gra na boisku. No taki stereotyp, e, był zawsze i mam nadzieję, że, e, że już go nie będzie.
Nie będzie, jestem tego pewna, że będzie współpraca damsko-męska. Natomiast powiedz mi jeszcze tak, bo mm, możemy przybliżyć trochę prywatnego życia e, e, Joanny, że nie, nie mieszkasz w Kartuzach i też w, w okolicach Kartuz, mieszkasz w Trójmieście, prawda?
Ja mieszkam w Trójmieście, dokładnie w Gdyni.
E, powiedz mi, e, będąc tutaj coraz częściej, tak, coraz, e, nie wiem czy codziennie, ale coraz częściej jesteś tutaj teraz w pracy, czy widzisz też e, jakieś inne różnice pomiędzy, jak, jak odnalazłaś się tutaj u nas na Kaszubach?
Tak, to są zupełnie dwa inne miasta, y, natomiast Kaszuby oczywiście znam z tej turystycznej, y, strony, to jest przepiękna, przepiękna rzecz i e, rzeczywiście bywałam tutaj bardzo często na wakacje, na urlopy. E, natomiast różni się od Gdyni bardzo, jest zupełnie inna społeczność, wszyscy się znają, e, tak naprawdę mm, jest mm, oczywiście mniejsze miasto, tak?
Mhm.
Natomiast to nie znaczy, to nie znaczy od razu tego, że, że to ma być tutaj takie jakby mm, zaściankowe. Wręcz przeciwnie bym powiedziała, że każdy sobie pomaga, e, każdy siebie zna i zupełnie inaczej po prostu się funkcjonuje. Natomiast w Gdyni jesteśmy po prostu mieszkańcami pewnej dzielnicy, e, i w Urzędzie Miasta no, pani po prostu przyjmuje mnie jako, e, kolejnego petenta, e, natomiast w Kartuzach wygląda to zupełnie inaczej, więc ja, ja czuję się bardzo dobrze tutaj i, e, i mimo wszystko to nie jest tak daleko.
Kolejnego P D. <laughs> Tak. Nie, no jasne, że nie jest daleko, tylko właśnie chodziło mi o to, że tutaj ta społeczność jednak rzeczywiście i zna się i współpracuje, już nie chodzi o same Kartuzy, ale nawet tam w tych mniejszych miejscowościach, prawda?
Tak, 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 dokładnie. Dzierżążno, tak, czy Grzybno, to są no, miejscowości bardzo blisko Kartuz, ale to jest jakby tutaj, tak? Także ja mam nadzieję, że również jestem postrzegana dobrze, natomiast ja się czuję tutaj świetnie.
Tak, i myślę, że będziemy coraz więcej o, o Tobie słyszeć, i, a Kartuzja będzie zdobywać coraz więcej medali. I, i co? I powiedz mi, zapraszamy na, na mecze. Powiedz mi, jaka jest frekwencja, czy jest coraz więcej przychodzi, czy to, bo, bo słyszałam też kiedyś, że mecze tętniły życiem, że te trybuny tętniły życiem, może tak, że przychodziły rodziny całe. Jakie Twoje jest marzenie? Co byś chciała przekazać?
Tak, ja bym na pewno chciała, żeby to powróciło tutaj do Kartuz i żeby tak naprawdę mecz, który odbywa się tutaj, y, u nas, u, w mieście, tak, na stadionie, e, był takim wydarzeniem, tak, takim obowiązkowym punktem w życiu każdego mieszkańca, bo nie robimy tego tylko dla piłkarzy, tylko robimy to dla siebie, żeby spędzić
To jest taka wizytówka też, prawda? Bo jak wjeżdżasz do tych Kartuz, to jednak pierwsze co jest stadion, tak.
to pierwsze, co jest, to jest stadion, tak? Więc marzy mi się, żeby tych ludzi było coraz więcej i jest ich coraz więcej. Bardzo fajnie działa tutaj klub kibica. Dziękujemy za te wszystkie wyjazdy, gdzie jeżdżą z zawodnikami i wspierają ich bardzo licznie i bardzo głośno. Także to jest bardzo ważne dla, dla tego zawodnika, dla nas, że robimy coś fajnego i że rzeczywiście ludzie chcą przychodzić i oglądać. Także życzyłabym sobie i zapraszam Państwa serdecznie już w najbliższą sobotę o godzinie piętnastej.
I jeszcze chciałam powiedzieć, żebyśmy tutaj zaprosili na wydarzenie, które się ma odbyć w lipcu. Powiedz coś więcej.
Tak, w tym roku, w tym roku klub obchodzi stulecie i pierwszego i drugiego lipca zaplanowaliśmy takie huczne obchody, taką kulminację tego, tego stulecia, więc będzie się działo bardzo dużo od meczów Old Boy, po zabawy i gry dla dzieci, po występy lokalnych e, tutaj artystów, różne kąciki z grami, z zabawami, także naprawdę dwa dni świetnej zabawy.
<laughs>
Drugiego dnia również planujemy turnieje dla grup juniorskich, także no będzie od samego rana do wieczora dla każdego, dla każdego.
Dla każdego, każdy coś znajdzie. Od, o tak, od dzieci po, po młodzież, po dorosłych. Super. A powiedz mi jeszcze, e, jakbyś miała coś przekazać, e, takiego, jakąś radę na przyszłość dla młodych e, dziewczyn, to co byś powiedziała?
Żeby się nie bały wyzwań, nie bały się tych mężczyzn, <laughs> były silne, nie są tacy źli, były silne i żeby zawsze dążyły do celu.
Nie są tacy źli.
To jest najważniejsze, żeby robiły to, co kochają, bo bez tego tak naprawdę nie ma wyników, nie ma naszych osiągnięć i nie ma naszej satysfakcji.
A ty lubisz to, co robisz?
Bardzo.
Bardzo. Dobrze, to ja Ci życzę samych sukcesów i jeszcze nie raz spotkamy się, bo planujemy wspólny projekt, ale o tym jeszcze nie będziemy zdradzać.
Nie.
A my pozdrawiamy Was serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek.
Dziękuję serdecznie.
Dzięki.